Po co nam money? Money. Nawijka. Nawijka jest prosta, chcemy nagrywać, po co nam money? Wszyscy wokół gadają o nas, jakbyśmy mieli być sławni. Zapatrzone w siebie hieny, chcą układać nasze życie tak jak origami. A wy popisuwa nadal niedouczone dzieci z uczuciami. Nawijka jest prosta, chcemy nagrywać, po co nam money? Wszyscy wokół gadają o nas, jakbyśmy mieli być sławni. Zapatrzone w siebie hieny, chcą układać nasze życie tak jak origami. A wy popisuwa nadal niedouczone dzieci z uczuciami.
To jest to flow, nie nawijam o tym kodzie dress code, nie nawijam o tym kodzie Glasgow, nie nawijam o przyszłych pieniądzach, które ludziom mordy cieszą. Spróbuję rozjebać rap scenę, nie uda się, to się mandero. Nawijka jest prosta, tak jak wody skład. H to wodór, a oto tlen, bez niego nie ma nas. I chuj mnie to obchodzi, że sukces nie przyjdzie sam. Ja dobrze o tym wiem i teraz scenę robię sam.
Nawijka jest prosta, chcemy nagrywać, po co nam money? Wszyscy wokół gadają o nas, jakbyśmy mieli być sławni. Zapatrzone w siebie hieny, chcą układać nasze życie tak jak origami. A wy popisuwa nadal niedouczone dzieci z uczuciami. Nawijka jest prosta, chcemy nagrywać, po co nam money? Wszyscy wokół gadają o nas, jakbyśmy mieli być sławni. Zapatrzone w siebie hieny, chcą układać nasze życie tak jak origami. A wy popisuwa nadal niedouczone dzieci z uczuciami. Chcesz nawijać nuty, żebyś miał w portfelu te money. Dalej nawijka jest prosta, tak jak wasze zabawy uczuciami. Próbujecie zepsuć wszystko i nadążyć dzisiaj za nami. A wam nadal nie wychodzi, nauczcie się tej zabawy. Zabawa wyuczona, chyba wychodzi wam już to. Weź kredki i kartkę, weź namaluj mi tło. Jakbyś chciał rysować życie, proszę zrób dla mnie to. Jakbyś chciał rysować życie, proszę zrób dla mnie to. Nawijka jest prosta, chcemy nagrywać, po co nam money? Wszyscy wokół gadają o nas, jakbyśmy mieli być sławni. Zapatrzone w siebie hieny, chcą układać nasze życie tak jak origami. A wy popisuwa nadal niedouczone dzieci z uczuciami. Nawijka jest prosta, chcemy nagrywać, po co nam money? Wszyscy wokół gadają o nas, jakbyśmy mieli być sławni. Zapatrzone w siebie hieny, chcą układać nasze życie tak jak origami. A wy popisuwa nadal niedouczone dzieci z uczuciami. Z uczuciami, z uczuciami, z uczuciami, z uczuciami. Nawijka. Po co nam money?